Dzień dobry. W tej krótkiej prezentacji chciałbym przedstawić wszystkie funkcje renderingu AI dostępne w ARCHLine 2025 w wersji Interior i Pro. Pierwszą z funkcji jest to rendering AI w oparciu o scenę wykonaną w ARCHLine. Funkcja ta pozwala przekształcić graficzny lub nawet szkieletowy widok okna 3D programu w pełnoprawną wizualizację. Wystarczy ustawić żądany widok w oknie 3D i wybrać polecenie AI Render w menu Wizualizacja z zakładki Widok. W dalszych krokach określamy, czy jest to wizualizacja wnętrza, czy widok zewnętrzny. Określamy styl wizualizacji, opisujemy słownie po angielsku, co dokładnie chcemy osiągnąć. Wybieramy tryb dokładny lub kreatywny. Tryb kreatywny zdejmuje ograniczenia z AI i pozwala na nieco swobodniejsze podejście do kreacji. AI może dodawać własne elementy do istniejącego modelu, takie jak na przykład drzewa lub jakieś elementy wyposażenia wnętrz, rośliny dodatkowe lub postaci ludzkie. Tryb dokładny ogranicza AI tak, aby nie dodawała nic więcej poza tym, co jest już w modelu. Na końcu określamy styl, w jakim chcemy otrzymać finalną grafikę. I użycie tej funkcjonalności tak naprawdę pozwala nam w szybki sposób sprawdzić, jak nasz projekt prezentowałby się wykończony w różnych stylach. Drugą funkcją AI to tak zwany staging AI. AI dodaje wyposażenie wnętrz, można powiedzieć, urządza nam nasz projekt. W tym przypadku możemy wczytać dowolny obraz pustego lub częściowo urządzonego wnętrza i może to być render, ale nawet także zwykłe zdjęcie, na przykład wykonane telefonem. Dodatkowo w pozostałych polach, które już znamy, możemy dodać opis, co chcemy mieć w pomieszczeniu lub czego AI ma nie zmieniać, lub ewentualnie właśnie co dodać. Dodatkowo wybieramy typ pomieszczenia i taki ogólny styl, w jakim chcemy utrzymać to pomieszczenie, w takim, jakim chcemy, żeby było wykonane. Na końcu efekt finalny jest to właśnie jakaś aranżacja wnętrza w dowolnym stylu zgodnie z naszym opisem.